Siemano, witam wszystkich gorąco serdecznie, moi drodzy, kolejny odcinek z Wariatkowa. No i moi drodzy, jak widzicie, znajdujemy się w moim domku, ponieważ jak widzicie, mam nazbierane sianko. Sianko w moim ekwipunku stąd, że wczoraj były wojny magazynowe. Ten, kto nie widział, no to link się teraz wyświetla tam gdzieś z prawej strony, bo zrobiłem playlistę z Wariatkowa, wszystkie filmy w jednym miejscu, więc jeżeli wy nie widzieliście jakiegoś filmu, bądź przegapiliście, bo chcecie zobaczyć starsze filmy, no to tam wpadajcie, będzie playlista zawsze na odcinku, żeby po prostu każdy wiedział, o co chodzi mniej więcej. Tutaj jak jest zrobione, tak, po kolei. Dobra, słuchajcie, a więc do moich skarbów odkładam te rzeczy, które zdobyliśmy na wojnach magazynowych. Tak jak mówię, ten kto nie widział, niech koniecznie wbija, bo naprawdę fajny odcinek z tego wyszedł. Mam tutaj kilka przedmiotów, moi drodzy, co dzisiaj będziemy robić. Ogólnie, ostatni odcinek z Wariatkowa, nie licząc wojen magazynowych, to był odcinek, gdzie włamałem się na konto Milki. I dość wam się nie spodobał ten odcinek i zamysł tego odcinka. Ja ogólnie nie chciałem zrobić nic złego, może to tak wyszło, ale nie chciałem zrobić nic złego, widzowie. Po prostu wiecie, jak to jest z uczuciem między dwoma osobami. W sensie, no ja obecnie żadnego uczucia nie mam, żeby nie było, ponieważ no jakie mam mieć, ale po prostu wydaje mi się, że nie będziemy patrzeć na stare czasy. Ja wam to wszystko widzowie wytłumaczę. Po prostu dajmy Milki samej zdecydować, kto będzie dla niej lepszy, ok? I zobaczymy wtedy. Ja nie będę ukrywać, jakiś prezencik zrobię, coś zrobimy, Tościk na pewno też coś zrobi i ona sama wybierze, bo to będzie na pewno najlepsza opcja dla wszystkich, wszystkich. Oczywiście, zanim zaczniemy, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. No i moi drodzy, oczywiście wpadajcie też na Instagrama, on się tam gdzieś pewnie już wyświetlił, albo się wyświetla, nie wiem, zobaczymy. No a my, moi drodzy, rozpoczynamy materiał. Pójdę dzisiaj do Marka, ponieważ wypadałoby przeprosić Emilię za to, że właśnie włamałem się na jej konto. Szczypsona można było też przeprosić za to, co tam zrobiliśmy, ale póki co to zaczniemy od ogarnięcia jakiegoś prezentu. Coś ten, no bo ja już wiem, że źle zrobiłem, uświadomiliście mi to w komentarzu, tak? Ja już wiem, że popełniłem błąd, nie powinienem włamywać się na to konto, no i trzeba za ten błąd odpowiedzieć, prawda? Więc pójdziemy dzisiaj do Mareczka, Mareczek jest na serwerze, on na pewno coś ogarnie, na pewno jakiś ładny prezencik tam wykminimy, więc coś takiego zrobimy. Ja sobie tylko może wezmę, albo nie, on w sumie będzie mieć wszystkie przedmioty, bo ja w sumie z domku, no nie wiem, co bym miał wziąć, szczerze, nie mam pojęcia, co ja bym tutaj mógł dać Milki, na pewno jakiegoś diamencika, coś takiego moglibyśmy zaoferować, coś tutaj jeszcze dołożyć, jakieś kwiatki, wiecie, coś, no trzeba ją przeprosić kulturalnie, tak żeby tutaj nie było żadnego przypału, po prostu żeby nie miała za złe tego, że no troszeczkę naruszyliśmy jej prywatność, jakby nie było, tak nie można tak robić, widzowie, ja popełniłem błąd, serdecznie was przepraszam. Dobra, moi drodzy, lecimy do Mareczka, który na pewno znajduje się w szpitalu, w hospitalizowanym budynku, z tego względu, że to jest jego miejsce, tak, on tam zawsze chciał być lekarzem, teraz się spełnia w tej roli, po prostu może tam naprawiać ludzkie życia i kontynuować je w lepszym stanie fizycznym i psychicznym.
Ohohoho, ale fajny filmik, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, nie, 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 ja, że tak powiem, nie mam ochoty oglądać tego, co jest na tym komputerze.
Ale nie, możesz zobaczyć, nie, akurat tu nie jest, zobacz, zobacz, co mam na komputerze, chodź, chodź, przyjdź tutaj ładnie, patrz.
Dobra, dobra.
Patrz, jaki uśmiechnięty pan lekarz, trochę chyba go ścięło, nie, z Zacięty. O, teraz przez chwilę był.
No, ładny, ładny pan lekarz.
Przez chwilę, no.
Ładny pan lekarz z serduszkiem. Widziałem, że serduszko bije. No, te serduszko tutaj się...
Tak. Bije serduszko, tak jak mi bije serduszko tutaj do wszystkich osób na wariatkowie.
Ładne, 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 ładne. Na mój widok, tak, na mój widok ci.
Tak, bardzo ślicznie jest.
Tak, tak. Dobra, Mareczku, mam problem. Mam problem, kłopot, przypał. Słuchaj, albowiem ostatnio popełniłem przestępstwo.
Co się stało? <gasps> Nie gadaj.
Goni mnie policja, FBI i inne takie z jednostki wspólne.
Nie. Niemożliwe. Nie, nie, nie.
A tak naprawdę nie gonią mnie, ale tak naprawdę czuję się źle, ponieważ włamałem się na konto Milki w Minecrafcie.
Dlaczego cię goni? O! Ty nie możesz tak robić.
I no, zrobiłem niekulturalną rzecz, czyli tam no troszeczkę, żebym pokminił, że no, tak, tak, o, cześć, cześć Palion.
O nie, że co, że Szczypsonowi coś napisałeś, jakiegoś nieśmiesznego pranka. O ty.
<laughs> Dobra, no Marek, no sprawa wygląda tak, że no jest ciężko, tak, bo no muszę jakoś jej to wynagrodzić, więc musimy albo jakiś albo prezent, albo coś takiego, wiesz o co chodzi. Ty się znasz na prezentach, tak? Nieraz dawałeś fajne prezenty ludziom, mi na przykład dałeś super prezent jako Mikołaj, więc ja to doceniam, tak?
No, no, dobra. Dobra, dobra.
Zobaczcie na kanale Marka, kto nie widział.
Więc powiedz mi, o nie, wydało się, że jestem Mikołajem. Nie, tak na serio, to...
O nie! Nikt o tym nie wiedział od początku!
Dobra.
To jest szok, niedowierzanie i widzowie, jest hańba ludzka.
Co? Serio? O nie, <laughs> ja się popłaczę, nie, no dobra, nie, nie popłaczę się.
Marek!
Dobra, po pierwsze.
Diamenty, pieniądze, bogactwa, Lamborghini, luksusy.
Tak, diamenty, pieniądze, co ty myślisz, kobiecie diamenty, pieniądze, dziewczyny, to nie są przedmioty, że one na pieniądze lecą.
Tak.
One, patrz, serca, serca, patrz.
Marek, może jej napiszę wiersz. Może jej napiszę wiersz.
O, albo wiersz napisać, patrz, o daj jej to.
Co ten? Dawaj wiersz, dawaj książkę. To jest jakiś shop pracy, walę takie shopy pracy.
To tego, ale jest ten szary, tak jak
Squirrel Plushie. Squirrel Plushie to się nazywa.
no Squirrel, czyli tam, jak on się nazywa?
Marek! Marek, dawaj książkę, piszemy wiersz. Dobra, dawaj.
Dobra, piszemy wiersz, niech ci będzie.
<clears throat> Dobra, piszemy wiersz. Marek, pierwsze zdanie musi być o miłości.
Dobra.
Kocham cię.
Miłość, kocham cię. <laughs> Singapur.
<laughs> Nie no, bez jaj. Singapur, kurde, Berlin, Berlin, Singapur i te inne miasta.
Warszawa, Kraków, od Krakowa do Berlina, po Singapur,
<clears throat> Dobra, od Krakowa do Berlina, Berlina po Singapur, <laughs> Singapur, <clears throat> nie, Singapur, wór, nie, Singapur, papur, co się rymuje, co się rymuje Singapur, Singapur, Singapur,
po Singapur. Moja miłość, Singapur, wór, wór. Singapur to jest niezły boom.
nic się nie rymuje z Singapurem, a z Krakowem więcej, Kraków, Warszawa, zabawa, o, dobra, o, nie, od Krakowa przez Singapur, nie no, kurde, to jest Singapur, by tak to chciał, nie, nie, nie.
Nie, dobra, weź Warszawę lepiej daj Warszawę, bo... O. Do Warszawy, przez Lublin do Katowic, aż po Siemianowice Śląskie, moja miłość.
<laughs> Tak, gdzie się rozstąpiła miłość, nie no, <laughs> nie, od Krakowa.
Oh my goodness, słuchaj, nieważne jak się rymuje, to nie ma znaczenia rymy.
Od Krakowa po Warszawę. Nie no, musi mieć znaczenie, dobra. Albo dobra, nie ma znaczenia, dobra. Od Krakowa po Singapur.
Słuchaj, to jest Milk, nie.
Dawaj, dawaj, no właśnie, dobra. Od Krakowa po Singapur, co dalej będzie w naszym wierszu, Marek? Czekaj, trzeba pomyśleć. Jakieś takie kreatywne wyznanie tego, że jest ładna. Czekaj, co jest ładne, Marek?
Ładne, ładne jest tego, no Huggy Wuggy nie jest ładny.
Nie, promieniejesz jak pochodnia w jaskini. O, to jest ładne.
O, Piston.
<clears throat> Promieniejesz jak pochodnia w jaskini. Czekaj, co dalej, Marek? Trzeba coś o Szczypsonie, jakiś dis na Szczypsona.
Promieniesz jak pochodnia. Tego nie, o właśnie, o mój rywal tego serca, mi
Mój rywal, serce ma całkiem kruche, bo jest tostem. O, S.
o tostem i tego spieczone jest w ogóle i
Dobra. Serce rywala kruche, kruche i skruszone. Nie, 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 nie. Nie, tak, kruche, kruche i spalone.
kruche i spalone niczym przypieczona buła.
Spalone. <laughs> Niczym <laughs> pieczona buła.
Co ty nie powiesz? <laughs>
Czekaj, co dalej, co dalej? Czekaj, czekaj, czekaj. Co?
Jak ten kwiatek zielony, który tutaj na parapecie stoi.
<clears throat> Jak kwiat zielony, co na parapecie stoi, tak samo.
To na parapecie stoi.
Czekaj. Jak kwiat zielony, co na parapecie stoi, zielona ma miłość.
Zielony. Zielona żaba. Nie, ty jesteś zielony, coś zielony.
Nie, zielona żaba pragnie ci powiedzieć,
Nie no, piękne.
że kocham. <laughs> Nie no.
Beautiful, beautiful, perfecto.
Nie, nie, nie. Pragnie ci powiedzieć, że musimy iść do mojej piwnicy. <laughs> Nie no, czekaj. Nie, nie.
O nie, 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 takich rzeczy nie, stop, stop, stop.
<laughs> No tyle, no co ja mam powiedzieć?
Nie tutaj.
No czekaj, no co ja to mogę dodać?
Czekaj, czekaj, pomyślmy, pomyślmy, ale...
Da, przeczytajmy całość. Od Krakowa po Singapur, promieniejesz jak pochodnia w jaskini, serce rywala kruche i spalone niczym przypieczona buła, jak kwiat zielony, co na parapecie stoi, zielona żaba pragnie ci powiedzieć,
Kocham moje życie.
<laughs> że kocha swoje życie, ale przy tobie jest one pełniejsze o nowe barwy.
Ale ona mnie nie chce, ale mało hajs.
<laughs> Ale dymy ja walę.
<laughs> Ale.
<laughs> Dobra, tyle, dobra, mam cały wiersz. Od Krakowa po, słuchaj, od Krakowa po Singapur, promieniejesz jak pochodnia w jaskini, serce rywala kruche, spalone niczym przypieczona buła, jak kwiat zielony, co na parapecie stoi, zielona żaba pragnie ci powiedzieć, że kocha swoje życie, ale dymy ja walę.
Dosyć, dosyć, dobra.
Podoba mi się.
Śliczne, po prostu wydaje mi się, że wzięliśmy słownik języka polskiego i wkleiliśmy losowe wyrazy do tego wiersza, tak mi się wydaje, tak to wygląda.
<laughs>
Ale niech będzie, jest okej, jest gites.
Wiersz dla Milki by DEYV. Sing and close.
Nie, nie podpisuj się! No to musimy nową książkę zrobić, bo nie możesz się podpisywać, bo to nie wiadomo, bo to możesz szybko.
Dlaczego?
Nie, tutaj trzeba, wiesz, tu trzeba być taki dyskretny. Po pierwsze, ja to przeczytam.
Głupi jesteś, jak będę dyskretny, to ona pomyśli, że to Szczypson dał. No przecież oczywiste, że to musi być ode mnie, ty dzbanie.
A w sumie masz rację, ty, dobra, dobra, dobra.
No, <clears throat> dobre jest.
Nie, dawaj, ona była tutaj, ona tutaj gdzieś jest.
Ej, a jak to? A czekaj, by DEYV, dobra, co?
Przynajmniej była. Jest by DEYV, jest zapisane, tutaj dawaj do skrzynki.
Dobra, tutaj daję do skrzynki wierszyk. I czekaj, tabliczkę. Masz, Marek, tabliczkę? To tutaj dam tabliczkę.
Oczywiście, że tak, a co chcesz podpisać tutaj ładnie?
No, ta tabliczkę, że tutaj prezent dla Milki, czekaj.
Tylko...
Tak.
Prezent dla Milki od Dave'a S.
O proszę.
Dobra, no i przeprosinowy prezent.
Dave'a tak bardzo, jakby to powiedzieć, bezpośrednio, bardzo bezpośrednio, nie?
Kurde, jest tu jakiś walony.
Tak powiedziałeś to.
No bezpośrednio, ale co z tego? No Marek, trzeba dymić.
Nie, masz rację, trzeba mieć odwagę, trzeba tutaj być. A co ty robisz?
Trzeba mieć odwagę w życiu, być odważnym. No stół przestawiam, bo to był źle postawiony. Nie, to on był tutaj, on był tutaj.
A, masz rację, masz rację, masz rację.
Czekaj, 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 on był tutaj.
Mnie zastanawia, co tu robi bałwan w sumie w środku. Tak chyba też
Nie wiem, walić tego bałwana, dobra, walić tego bałwana. Nie ma, nie ma bałwana.
wywalone, dobra.
Dobra, Marek, dzięki za pomoc. Dzięki za pomoc.
Nie, ale czekaj, to nie koniec, bo słuchaj, ja słyszałem, że ty jeszcze jakieś inne złe rzeczy zrobiłeś, prawda?
Nie zrobiłem nic złego innego, co miałem innego zrobić, co?
Nie, nie, a tak, a jak, dobra, to sobie przypomnij. Znaczy nie, no ja nie wiem, bo mnie nie było wtedy, ale wydaje mi się, że coś, że i co implikuje tutaj, już ci mówię, implikuje to, że wydaje mi się, że jakiś taki niesmaczny tutaj żart zrobiłeś Szczypsonowi.
To co? No co sobie przypomnieć, co chcesz ty mi zarzucić w ogóle, Polaku najgorszy?
Czy to jest prawda?
Dobra, ale ze Szczypsonem to ja się rozliczę później. Dla Szczypsona to ja muszę przygotować jakieś...
Ale jak rozliczysz później? Przeprosić go masz, trzeba go przeprosić, to jest twój.
<laughs> Ale ja nie mogę wchodzić do jego domku, bo to jest jego własność. Ja go muszę spotkać na mieście i wtedy go przeproszę.
Ale to na górze, ale na dole możesz, na pierwsze tutaj piętro, tylko nie na piętro, tylko na dole.
Nie, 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 ja tam nie wchodzę, Marek, ja tam, Marek, nie Marek, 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 do Szczypsona.
Ja sprawdzę, czy jest safe.
Nie, no na pewno nie jest safe, bo ja tam nie chcę wchodzić, Marek. Ja nie będę, <laughs> nie będę naruszać jego strefy komfortu, Marek.
Nie chcesz wchodzić? No ja mogę wejść, nie? Bo Szczypson nie lubi.
Przeproszę go w inny dzień, naprawdę.
Nie.
Ja go, Marek, przeproszę.
A może tutaj, a może gdzieś tutaj, nie, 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 Dave, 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 może gdzieś tutaj na przykład.
Dobra, daj mi tabliczkę, przeproszę go.
No właśnie, no i to rozumiem.
Dobra, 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 masz rację.
To jest bohaterskie, wiesz, my jesteśmy tutaj, nie jest nas dużo na tym wariatkowie, musimy sobie pomagać, być tutaj my.
Dobra, dobra. Dobra. Dobra, przeprosiłem.
O, sorry, ale no nie, nie, chodź tutaj, nie, chodź, zmieniaj to.
No i... No co?
To ma zero emocji, zero serca w tym sorry jest, weź.
No co? Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra.
Jak ja bym coś takiego dostał, to myślałem, że ten byś mnie disował tutaj, czy że ty jakiś wojnę chcesz ze mnie.
<laughs> Dobra, masz. Może być.
Dobra.
<laughs>
Sorry, much by Dave. Nie, to jest jeszcze bardziej nieszczere.
No jest ładne, no jest ładne.
To już jest szydercze, to wygląda, jakbyś się z niego śmiał.
Nie, nie.
Jakbyś tutaj bekę z niego cisnął.
Nie, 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 jest dobre, nie, dobra, jest dobre.
Nie, jest tragiczne. Dobra, zmieniaj to, ja ci dyktuję, ja ci dyktuję.
Jest dobre, nie, nie Marek, nie Marek, ja kończę ten odcinek, Marek, nie, nie Marek, podoba mi się Marek, ja się tak przepraszam.
Zmień to. No na pewno.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o moich przeprosinach, mi się wydaje, że są zacne. Subskrybujcie nasze kanały, wpadajcie do Mareczka, no i napiszcie, co o tym sądzicie, tak przeprosiłem, tak jak chcieliście, jest teraz gituwa, mam nadzieję, piona zbita, no i tyle, widzimy się jutro, siema.